Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a to będzie prezentacja drugiej skórki dla kolejnej postaci w A F K Arenie, która pojawi się w grze wraz z eventem halloweenowym na serwerach głównych już całkiem niedługo. Także druga skórka będzie dla Mortasa, podstępnego postaci z frakcji podziemców. Tutaj tak wygląda domyślna skórka, ta podstawowa, a tak wygląda krucze zaćmienie. Generalnie mega mi się podoba ta skórka. Taki mroczny styl, zresztą no, można było się tego spodziewać, jako że Halloween. Domyślna skórka, a tak wygląda krucze zaćmienie. No i przechodzimy już bezpośrednio do walki. Tak skórka prezentuje się w walce, generalnie mega fajnie wygląda, to trzeba przyznać. I też animacje postaci zrobią na pewno troszkę większe wrażenie, tak jak tutaj widzicie, bo tak jak wspominałem na poprzednim filmie, filmie Nara niestety ma umiejętności jakie ma, nie są zbyt widowiskowe. Oczywiście Morta to też nie jest postać, która gdzieś tam nawala deszczami ognia i te tutaj się bardzo zmienią efekty. Nie rzuca już zdolności ostatecznej przede wszystkim dlatego, że dał obu postaciom, które są z nim w drużynie, więc bym musiał sobie wyjść i jeszcze raz wejść, żebyście jeszcze raz zobaczyli umiejętności ostateczne. Generalnie bardzo fajnie wygląda skórka w grze, bardzo fajnie efekty umiejętności wyglądają, zdolność ostateczna tak samo fajnie wygląda. Ta skórka mi się chyba bardziej podoba ze względu na to, że tutaj bardziej widać zmianę efektów umiejętności. W przypadku Nary, tak jak mówię, jest to postać, która po prostu bije, przyciąga i tam nie ma żadnego efektu wow niestety. No i co? Tak wygląda domyślna skórka. Oczywiście jeżeli chodzi o wygląd samej skórki dla Nary, to jest bardzo ładna, bardzo fajna, ale jeżeli chodzi o już bezpośrednio w grze, to już troszkę słabiej to wygląda według mnie przynajmniej. No i tak wygląda krucze zaćmienie, tak wygląda domyślna skórka dla Mortasa, a tak wygląda skórka o nazwie Krucze Zaćmienie. No i teraz jak tę skórkę będzie można zdobyć? Niestety nie za darmo. Zawsze jak wychodzą dwie skórki, bo zawsze wychodzą dwie, z małym wyjątkiem chyba do tej Lin była jedna. W każdym razie jedna jest zawsze darmowa i to będzie skórka dla Nary. Druga skórka dla Mortasa, Krucze Zaćmienie, będzie całkowicie płatna. Do kupienia tylko i wyłącznie za prawdziwe pieniądze w garderobie. Za jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Na przecenie. Chyba będzie taniej, tak mi się wydaje. Jeżeli dobrze pamiętam. W każdym razie ta skórka pojawi się z tymi eventami halloweenowymi już niedługo na serwerach głównych. Będzie można ją zakupić przez dwa tygodnie, czyli czternaście dni.
Za prawdziwe pieniądze, tak jak wspominałem. Po tym czasie skórka całkowicie zniknie z gry, nie będzie dostępna w garderobie, w przeciwieństwie do skórki dla Nary. Ta skórka dla Mortasa będzie limitowana, dostępna tylko przez dwa tygodnie, później już jej prawdopodobnie nigdy nie zobaczymy. A jeżeli kiedykolwiek powróci, to prawdopodobnie nie ma co się oszukiwać, dopiero za parę lat najwcześniej. Więc jeżeli skórka wam się podoba, jeżeli ją chcecie, to musicie kupić ją teraz, bo później już jej no, prawdopodobnie nie zobaczycie. Możecie dać znać w komentarzach, jak skórka wam się podoba, czy zamierzacie kupić, czy zamierzacie właśnie wydać pieniądze na tę skórkę. Życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.